Witam się z Wami serdecznie u mnie w kuchni i dzisiaj Was zapraszam na wspólne przygotowywanie ze mną obiadu. Co dzisiaj będziemy robić? Będziemy dzisiaj robić warzywa zapiekane z pulpecikami we frytkownicy beztłuszczowej. I już Wam mówię, co potrzeba. 250 g mięsa mielonego, jakie kto lubi. Dwie kopiaste łyżki tej bułki tartej, przyprawa do mięsa, troszkę soli, troszkę pieprzu, jedno jajko. Wszystko sobie mieszam i będę kulała takie malutkie kotleciki, czyli takie, można powiedzieć, pulpeciki. I co jeszcze do tego? Potrzebujemy ziemniaków. Ziemniaki albo takie, wiecie, sparzone, jak macie więcej czasu, żeby nie były surowe, takie ugotowane al dente. Ja mam takie kupione cząstki ziemniaków ze skórką. Ile ich tu jest? 600 gram, czyli tak 500 gram co najmniej. Czyli takich większych, o myślę, że większych 4 ziemniaków. To jest wystarczająco, takich naprawdę większych. Natka pietruszki bądź koperku. Dwie papryki, ja mam akurat czerwone, jak macie inne, to możecie kupić różne kolory. Dwie cebule, jedna czerwona, jedna zwykła i dwie takie niewielkie cukinie. Warzywa sobie pokroję, mniejsze kawałki i w półplastry cebulkę. Ziemniaki tutaj daję do kosza naszej frytkownicy. Wysypuję, polałam tutaj troszeczkę olejem, także tylko doprawię sobie troszeczkę solą i pieprzem te ziemniaki. Możecie sobie oczywiście dawać jakie przyprawy lubicie. Potem pójdą warzywka na to i na końcu właśnie pulpeciki. Wszystko będziemy zapiekali. Myślę, że 25 do 30 minut w 200 stopniach będzie ok. I będzie takie, można powiedzieć, danie jednogarnkowe. Oczywiście takie danie też możecie sobie zapiec w jakiejś brytwance w piekarniku, tylko pewnie będzie się dłużej zapiekało. Albo można sobie zapiec same warzywa, a kotleciki sobie upiec na patelni, też można tak zrobić. Dobra, zabieram się za krojenie moich warzyw. Oczywiście natka bez tych grubych, tylko te listki. Cukinii nie będę obierać, bo ona jest młoda, ale jak będziecie robić w sezonie, będziecie mieli starszą cukinię, no to wiadomo, trzeba ją obierać ze skórki, bo będzie łyczasta po prostu. Tu wydrążam gniazda nasienne w takie, można taką grubszą kostkę pokroję.
No i warzywa są przygotowane do zapiekania. Troszkę jeszcze dałam do nich przyprawki do mięsa. Posoliłam, popieprzyłam. Jak widzicie, fajnie kolorowo. Ziemniaki są na samym dole. No niestety moja frytkownica ma zbyt mały wsad i te pulpeciki tu nie wejdą. Jak macie większą frytkownicę, to po prostu na wierzchu sobie poukładacie pulpeciki, a ja zrobię je do tych warzywek na patelni. Pokulałam z bułką tartą, jajkiem i przyprawami. Obtoczyłam w bułce tartę i po prostu je usmażę na patelni. I będziemy podawali dzisiaj z takimi zapiekanymi warzywami. Ze względu na to, że są tu same warzywa, to nie będę ich piekła 25 minut, bo nie ma tu mięsa. Będę je piekła jakieś 15-18 minut. Myślę, że powinno wystarczyć, bo ziemniaki też są parzone. Cukinia szybko się upiecze, papryka również. Dam 18 stopni dla pewności. Na 18 minut, przepraszam, 18 minut na 200 stopni. I potem smażę moje kotleciki i mamy obiadek gotowy. Wszystko oczywiście można zapiec sobie też w brytfance, nie ma problemu, w piekarniku. Tylko nie wiem ile, 30 minut może będzie to się zapiekało, już w nagrzanym piekarniku 40 minut, także trzeba próbować przede wszystkim, żeby były warzywa miękkie i mięsko dobre. Także wstawiam to i działamy. I kotleciki się ładnie usmażyły na złocisty kolor po obu stronach. Jeszcze minutkę zostało mi do warzywek. Na 15 minut było dane, to się nie upiekły. Jeszcze dałam 5 minut, czyli w sumie 20 minut i myślę, że będą ok. Zaraz Wam pokażę te warzywka, jak wyglądają i będziemy nakładali na talerze. Pachnie wyśmienicie. No i warzywka się ładnie zapiekły, jak widzicie. Trzeba sobie brać do spodu, żeby sobie wziąć ziemniaków. Pod spodem jest jeszcze papryczka, cebulka. Fajnie będzie kolorowo na talerzu. Ja sobie zaraz paprykę spróbuję też pod spodu, czy ona się na pewno upiekła. Ale widać, że się przypiekły, także bardzo ładnie pachną.
Nie jest źle. Także za chwilę nakładam i pokażę Wam, jak będzie to wyglądało na talerzu. No i już Wam, moi drodzy, pokazuję, jak się prezentuje po nałożeniu na talerze. Chłopcy właśnie wrócili ze szkoły głodni. Mówią, coś ładnie pachnie. Mówię, dobre rzeczy. Tutaj dałam 4, tutaj dałam 5. Fajnie te warzywka wyglądają zapieczone. Tutaj sobie stoi pozostała część tych warzywek. Będziemy sobie te z mężem zaraz za chwilę nakładali. Wszystko się fajnie wypiekło. Ładnie pachnie, także polecam jak najbardziej. Jak macie większe, to możecie od razu wszystko w jednym zapiec, albo w piekarniku sobie zrobić, albo zrobić tak jak ja. Zrobiłam kotleciki na patelni, a warzywka sobie zapiec. Nic tu nie trzeba, bo są tu ziemniaki, także można się zajadać po prostu takim pysznym obiadkiem.